Dzień dobry, dzięki uprzejmości firmy T R N D rozpoczynamy testowanie maszynki Braun serii siódmej. Opakowanie, jak widać, jest bardzo ładne. Pokazuje nam, z czego ta maszynka się składa i jak można jej używać, bo można jej używać również pod wodą. Opakowanie zawiera instrukcje w kilku językach, również w polskim. Instrukcje postępowania w projekcie, w badaniu projektowym firmy T R N D i najważniejsze, maszynkę w bardzo fajnym etui, ładowarkę sieciową, stację dokującą umożliwiającą, y, ładowanie oraz, y, dezynfekcję. Opakowanie również zawiera płyn do dezynfekcji na bazie alkoholu. W opakowaniu znajdujemy jeszcze element do czyszczenia głowicy. Także zaczynamy testowanie.